Myślisz, że widziałeś już wszystko? Oto najbardziej kontrowersyjne ciekawostki filmowe, które zatrzęsły światem kina. Szamanka. Film, który podzielił Polskę. Film Szamanka Andrzeja Żuławskiego wywołał ogromny skandal. Krytykowano go za drastyczne sceny i rzekome profanowanie symboli religijnych. Mało kto wie, że film był tak kontrowersyjny, iż przez lata praktycznie zniknął z telewizji, a część ekip filmowych podobno odmawiała pracy przy niektórych scenach. Rekordy przekleństw Hollywood bez cenzury. W Wilku z Wall Street słowo na F pada aż 506 razy, to jeden z rekordów w historii kina. W Casino Scorsese'ego ponad 400 razy. Co ciekawe, największy rekord należy do filmu dokumentalnego Swearnet. Ponad 900 użyć. Hollywood ewidentnie kocha mocne słowa. Borat. Skandal międzynarodowy. Kiedy Borat trafił do kin, kazachstański rząd oficjalnie zaprotestował przeciwko sposobowi przedstawienia kraju. A zdjęcia wcale nie kręcono w Kazachstanie, tylko w rumuńskiej wiosce, której mieszkańcy twierdzili, że nie wiedzieli, jak zostaną przedstawieni. Mimo kontrowersji film stał się kultowy i przyniósł Coenowi nominację do Oscara. Cenzura w Chinach. Zakazane podróże w czasie. W Chinach istnieje zakaz przedstawiania podróży w czasie w filmach i serialach. Według rządu zniekształcają historię. Dlatego popularne na zachodzie motywy jak cofanie się w przeszłości i zmienianie wydarzeń tam praktycznie nie istnieją. Co więcej, wiele hollywoodzkich filmów musi przejść cięcia, zanim w ogóle trafi na chińskie ekrany. Kino potrafi szokować i chyba właśnie dlatego je kochamy. Chcesz część drugą? Zostaw komentarz.